Welcome to Shekinah Gideon.
Czy można przyjmować modlitwa, która już Jezus modlił się dla siebie? Już Jezus modlił się. Zobacz tutaj. Ja będę prosić Ojca. Jezus w twojego miejsce, On modli się do Ojca. A On modli się do Ojca, aby Ducha Świętego przyjechał do ciebie. To znaczy nie chodzi o twojego modlitwa, nie chodzi o jedność Kościoła, nie chodzi jak długo czytałeś Słowo Bożego, chodzi o jak wiara masz w Jezusa Chrystusa i ufność. A tutaj chodzi, że Ducha Świętego jest z nami, Jezus jest z nami. Nie chodzi o uczucia, czy Jezus czuje go, czy nie czuje go. Pierwsze miejsce jest o ufność i wiara. Czy wiesz, że Jezus jest? Kryzys tożsamość zaczyna w momencie, który nie wierzy, że Jezus jest z tobą. Może być On był tylko z tobą w kościele, teraz On jest z tobą. Bo niektórzy ludzie, którzy są antykościołem, one mówią, o, one wierzą, że Jezus tylko jest w kościele. Nie. Jezus jest ze mną cały czas. W domu jest ze mną, w pracy jest ze mną, w domu jest ze mną, na łóżku jest ze mną, w kąpienia jest ze mną, wszędzie, które ja idę w domu, wszędzie, wszędzie Jezus jest ze mną. A my, które każda osoba ma Jezusa, spotykamy tutaj, halleluja, i palimy ogień Ducha Świętego. I budujemy Królestwo Bożego, ciało Jezusa Chrystusa. A teraz problem jest, że wiele ludzi nie wiedzą, że Jezus jest z nimi. A tutaj chodzi, że jeżeli nie wierzy, że Jezus jest z tobą, jak będziesz wierzyć w modlitwę Jezusa dla siebie? Trudne jest. A Jezus jest z tobą. On mieszka w tobie. On mówi, mieszka we mnie, a ja w was. Jezus w nas, a nie tylko na jeden miesiąc, kiedy dostałeś chrzesty. Nie jest tylko na pierwsze 6 miesięcy, które jesteś nowe narodzenia. Nie jest tylko na ten tygodń, który pastor głosił słowa, które dotykały twojego serca. Nie! Jezus jest z nami na zawsze. Do końca świata On jest z nami. A Jezus, On robi modlitwa i On modli się do Ojca w naszego miejscu. Słuchasz, w nasze miejsce. Nie twoja modlitwa, to jest Jezusa modlitwa. Jaki rodzaj modlitwa? On modli się do Ojca. On prosi Ojca, żeby Ojca wysyła Ducha Świętego do Kościoła. Kościół, mamy Ducha Świętego z jeden powodu. Jezus prosił. Halleluja!